Alleluja. Słowo Twoje, Panie, jest prawdą, uświęć ich w prawdzie. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus podniósł oczy ku niebu, modlił się tymi słowami. Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Dopóki z nimi byłem, zachowywałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, i ustrzegłem ich, a nikt z nich nie zginął, z wyjątkiem syna zatracenia, aby się spełniło Pismo. Ale teraz idę do Ciebie i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby Twoją radość mieli w sobie w całej pełni. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Twoje słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Oto słowo Pańskie. Kilka razy miałem taką sytuację, że gdzieś tam znajomych tak podpytywałem, trochę, nie wiem, czy to jest dobre słowo, podchwytliwie, czy chcesz być świętym? No i, nie, i bardzo różne odpowiedzi są. Wielu odpowiadało w ten sposób, nie, ja, gdzie ja, ja świętym, nie, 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 nie. No to jak nie chcesz być świętym, to do piekła chcesz iść, no bo innej opcji nie ma. Bo nawet gdyby ktoś trafił do